Iwona Domagała, witam Państwa serdecznie i zapraszam na sportowy przegląd tygodnia. To był bardzo ważny weekend dla hokeistów J K H G K S Jastrzębie. W piątek Jastrzębianie pokonali na Jastorze G K S Tychy cztery do jednego. Natomiast w niedzielę na wyjeździe ulegli Cracovii pięć do trzech, mimo tego, że po drugiej tercji wygrywali trzy do jednego.
Po piątkowym spotkaniu z G K S Tychy Jastrzębianie wciąż zachowują szansę na awans do czołowej czwórki Ligi P L H i tym samym możliwość walki o medal. Po klęsce z Unią Oświęcim kibice J K H G K S Jastrzębie byli pełni obaw o formę zespołu. Pierwsza tercja również nie napawała optymizmem. Hokeiści G K S Tychy wyszli na taflę Jastoru bardziej rozluźnieni i śmiało poczynali sobie w tercji gospodarzy. Goście zagrali bardzo agresywnie, wysoko, co sprawiało Jastrzębianom sporo problemów, ale dawało szansę na kontrataki. Niestety w pierwszej tercji krążek nie znalazł drogi do bramki Tyszan. Nie pomogła również gra w przewadze. Choć gracze J K H mieli kilka możliwości strzeleckich w pierwszej odsłonie spotkania, trzeba stwierdzić, że to G K S Tychy wyraźnie zaznaczył swoją przewagę na tym etapie meczu. Sytuacja zmieniła się w drugiej odsłonie gry. Już czterdzieści sekund po gwizdku rozpoczynającym drugą tercję krążek w bramce Arkadiusza Sobeckiego umieścił Petr Lipina, którego celnym podaniem obsłużył powracający do składu J K H Richard Kral. W dwudziestej siódmej minucie Mateusz Danieluch po solowej akcji wepchnął do bramki nie tylko krążek, ale również bramkarza przeciwnej drużyny. Po analizie zapisu wideo sędzia wskazał na środek tafli i było już dwa do zera. Utrata dwóch goli rozjuszyła Tyszan, a Jastrzębianie dali się sprowokować i na ławce kar wylądowali Bartosz Dąbkowski oraz Szymon Marzec. Wykorzystując podwójną przewagę, kontaktowego gola strzelił w trzydziestej minucie spotkania Teddy De Costa.
Mecz stał się bardzo wyrównany. Obie drużyny przeprowadzały groźne akcje, jednak obrona G K S Tychy skutecznie utrudniała Jastrzębianom oddawanie strzałów, aż do ostatniej minuty drugiej tercji. Wtedy Sobeckiego pokonał Marcin Słodczyk, przy golu asystował Richard Bordowski. Gol do szatni podciął skrzydła rywalom Jastrzębian. W trzeciej tercji goście wyjechali na taflę zrezygnowani, a gospodarze zagrali spokojniej niż do tej pory. W pięćdziesiątej szóstej minucie meczu karą dwóch minut został ukarany zawodnik gości Jakub Wanacki. Jastrzębianom do zdobycia kolejnej bramki wystarczyło dziesięć sekund gry w przewadze. Na listę strzelców wpisał się tym razem Richard Bordowski. Wynik cztery do jednego utrzymał się do końca spotkania. Na pomeczowej konferencji trener G K S Tychy Wojciech Matczak podkreślił, jak ważny dla Jastrzębian był ten mecz. Przyczyn porażki swojej drużyny upatrywał się przede wszystkim w braku skuteczności.
No niestety dzisiaj ze względu na tą naszą skuteczność byliśmy drużyną słabszą i dlatego polegliśmy.
Jiří Reznar był zadowolony z gry zawodników J K H, jednak wyraził też swoje obawy przed zbliżającymi się meczami.
Ty dveře, co jsme si málem přibouchli v Osvětimi, zase jsme trošičku si pootevřeli a máme dva meče před sebou. Pokud budeme hrát tak, jak jsme hráli dneska, tak si, tak z toho nemám strach. No. Uvidíme v neděli, jak to dopadne.
W sobotę jedenastego lutego piłkarze G K S tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa rozegrali kolejny sparing. Tym razem na boisku przy ulicy Kościelnej podejmowali drugoligowy R O W Rybnik.
W sobotnim sparingu, który został rozegrany na boisku przy ulicy Kościelnej, G K S tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa Jastrzębie podejmował drugoligowy R O W Rybnik. Gospodarze na przerwę schodzili prowadząc dwa do jednego, jednak mecz zakończył się przegraną Gieksy dwa do czterech. Pierwsza połowa to okres dobrej gry naszego zespołu i ładne bramki Kamila Jadacha i Marka Sobika. Przed przerwą goście zdążyli strzelić kontaktowego gola. W drugiej odsłonie spotkania do bramki trafiali wyłącznie piłkarze R O W-u Rybnik. I to aż trzykrotnie. W składzie G K S tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa Jastrzębie wystąpił Piotr Pacholski, który jeszcze jesienią był zawodnikiem R O W-u Rybnik. Zagrał więc przeciwko swoim niedawnym kolegom z drużyny. O grze jastrzębskiego zespołu i przyczynach porażki mówił trener Gieksy Grzegorz Łukasik.
Z perspektywy całego meczu na pewno pierwsza połówka dużo lepiej wyglądała. Zmiennicy chyba nie do końca potrafili się, że tak powiem, na boisku sprzedać swoich umiejętności. No i myślę, że to zaważyło na, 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 na wyniku końcowym, aczkolwiek do połowy wygrywaliśmy dwa jeden i na pewno ta gra mogła zadowalać i satysfakcjonować. No niestety w drugiej połowie kilka błędów, szczególnie w obronie, no i, i wynik skończył się przegraną niestety cztery dwa.
Dwudniowy turniej piłkarski Memoriał Grzegorza Kolosy, Adama Stepeckiego i Jana Tyszkiewicza dobiegł końca. W rywalizacji brało udział osiem drużyn. Jastrzębianie uplasowali się na pierwszym miejscu w tabeli z dorobkiem osiemnastu punktów.
Oprócz gospodarza szkółki piłkarskiej Mosir w rywalizacji uczestniczyły zespoły Ruchu Chorzów, Pogoń Szczecin, Rekordu Bielsko-Biała, Sandecji Nowy Sącz oraz niemieckiego F C Berlin tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dwa, słowacki Rużomberok, a także węgierskiego F C Hatvan. Tym razem w turnieju brały udział drużyny z rocznika dziewięćdziesiątego siódmego. Mosir Jastrzębie okazał się mało gościnny i w pierwszym dniu rozgrywek zdobył komplet punktów. W ostatnim meczu drugiego dnia ustąpił jedynie Rekordowi Bielsko-Biała zero do jednego. Najskuteczniejszym strzelcem drużyny gospodarzy był Paweł Bielaszka, który czterokrotnie umieszczał piłkę w bramce rywali. Grę swoich podopiecznych podsumował trener Wojciech Kania.
Wszystkie drużyny naprawdę były bardzo solidne. Dzisiaj udało nam się wygrać dwa mecze i mieliśmy zapewnione już pierwsze miejsce. Ostatni mecz był, powiedzmy sobie, o pietruszkę, ale no niestety nie poszło, jeden zero przegraliśmy, ale pierwsze miejsce zdobyliśmy.
Drugi stopień podium zajął Rekord Bielsko-Biała. Pudło uzupełnił M F K Rużomberok. Królem strzelców z sześcioma trafieniami na koncie okazał się Janik Kwiatkowski z F C Berlin tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dwa. Natomiast najlepszym bramkarzem turnieju został wybrany golkiper M F K Rużomberok Dawid Koleda.
jedenastego lutego Jastrzębski Węgiel zmierzył się na wyjazdowym spotkaniu z przedostatnim w tabeli A Z S Olsztyn. Podopieczni Lorenzo Bernardiego oddali gospodarzom tylko jeden przegrany do osiemnastu set. W pozostałych odsłonach wygrywali do dwudziestu jeden, dwudziestu i dwudziestu dwóch. Najlepszym zawodnikiem spotkania został Michał Kubiak. Członkowie Jastrzębskiego Klubu Morsów Biały Miś wzięli udział w dziewiątym Międzynarodowym Zlocie Morsów w Mielnie. Białe Misie wraz z przedstawicielami innych klubów z całego świata maszerowały w tradycyjnym pochodzie ulicami miasta, po czym zażyły kąpieli w lodowatym Bałtyku. W pierwszym meczu o brązowy medal Mistrzostw Polski Białe Jastrzębie wygrały w sobotę jedenastego lutego z Naprzodem Janów sześć do jednego. Wysokie zwycięstwo na wyjeździe znacznie przybliża Białe do najniższego stopnia podium. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na sport już za tydzień.